Wygląda na to, że wszystko działa. Dobrze, w takim razie, panie doktorze, może na początek zapytam tak ogólnie o sytuację w Ameryce. Jak to wygląda oczami pana, lekarza ze Stanów Zjednoczonych, z Chicago?
Więc sytuacja w Stanach na dzień dzisiejszy, i zawsze takie rozmowy, bo mam ich w tej chwili wiele, zaczynam od liczb. W Stanach Zjednoczonych na dzień dzisiejszy mamy więcej niż 290 tysięcy potwierdzonych przypadków, prawie już 8 tysięcy zgonów, czyli 7844 to są dane na 10:43 czasu środkowoamerykańskiego, bo to się oczywiście w każdym momencie zmienia. Najtrudniejsza sytuacja panuje, jak chyba wszyscy wiedzą, w Nowym Jorku, gdzie nie mam na ten moment akurat przed sobą danych, ile konkretnie jest tam osób chorych, ale to jest główne miejsce w tej chwili, główne epicentrum pandemii koronawirusa SARS-CoV-2, który wywołuje tą nam już znaną chorobę COVID-19. Sytuacja w miejscu, gdzie mieszkam, jest jeszcze trochę lepsza, podkreślam słowo jeszcze, dlatego że my jesteśmy z tą krzywą wszystkim nam w tej chwili znaną, trochę jakby 2 tygodnie poza Nowym Jorkiem, ale już przygotowania trwają w Chicago, są już zamieniane ogromne hale wystawiennicze w szpitale o tysiącach łóżek, są sprowadzane następne respiratory, które tu nazywamy wentylatorami. W każdym razie sytuacja, która jeszcze 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu, jak wszędzie wyglądała, o, wszystko jest w miarę dobrze, idzie w kierunku, który był całkowicie przewidywalny.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, panie doktorze, pan wie, skąd wynika ta różnica właśnie na dziś między Nowym Jorkiem a Chicago, oprócz no, oczywiście odległości, ale jak to jest, no, Chicago też jest taką ważną metropolią w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego w Nowym Jorku jest aż tak źle, a mówi pan, że w Chicago będzie dopiero za 2 tygodnie taka zwyżka?
To wszystko wynika z tego, Nowy Jork jest jakby centrum świata. Tam przylatuje, przyjeżdża bardzo dużo więcej ludzi niż do Chicago, mimo tego, że Chicago oczywiście jest też dużą metropolią, wielką metropolią, ale to, jak to się rozwija, z jaką szybkością, zależy od tego, kiedy pierwsze osoby, które najpierw nie miały objawów żadnych, dopiero potem je rozwijały z czasem, miały ten tak zwany okres inkubacji, ile ich było, jak to się, i wtedy dopiero to w pewnym momencie, jak to się mówi, wybucha. Po angielsku mówimy na to case, case, cluster, cluster, boom, czyli przypadek, przypadek pojedynczy, grupa przypadków, ognisko przypadków, a potem wybucha to. Pierwszy przypadek w Stanach był, o ile dobrze pamiętam, 21 stycznia w okolicach Seattle w stanie Waszyngton na północno-zachodnim wybrzeżu. W tej chwili tam ta sytuacja jest, jakby to powiedzieć, w miarę opanowana, dlatego że wprowadzono, i o tym myślę, że jeszcze porozmawiamy, wprowadzono te wszystkie ograniczenia, które mają doprowadzić do tego, żeby ta ilość przypadków tak nagle w tempie wykładniczym nie rosła. Czyli to, ten wirus się pojawia w różnych okresach w Stanach. Stany to jest duży, duży kraj. Myślę, że najlepszym przykładem będzie tutaj stan Louisiana, który w tej chwili staje się drugim po Nowym Jorku takim miejscem, gdzie ten wybuch jest największy. A z czego to wynika? Z obchodów tak zwanego święta przed Środą Popielcową. Tutaj to się nazywa Mardi Gras. W Nowym Orleanie jest tradycja ogromnych obchodów we wtorek przed Popielcem, gdzie są pochody, gdzie są różne, no całe miasto, tysiące ludzi się zjeżdża, żeby jak przez wiele setek lat, czy w Ameryce może nie setek, bo to nie tak stary kraj, ale przez wiele lat obchodzono to święto, tysiące ludzi się zjechało z całej Ameryki. To było, może Popielec to był gdzieś koniec lutego, o ile sobie dobrze przypominam, i mniej więcej 3 tygodnie po tym, bo to tak zawsze jest, zaczęły się przypadki w Nowym Orleanie i w stanie Louisiana. Podobna sytuacja w Liverpoolu, mecz Atletico Madryt, Liverpool, chyba 19 marca, przepraszam, już tych wszystkich dat ja nie pamiętam, ale teraz Liverpool walczy z ogromnym wzrostem przypadków. To się zawsze tak dzieje.
Dokładnie. O tym, jak jeszcze wypłaszczać w przyszłości, no bo już jednak zrezygnowali wszyscy z tych zgromadzeń, no pomijając tam przypadki na Ukrainie. Ale jakby jeszcze mi pan powiedział o tych przygotowaniach Chicago, no bo jednak Chicago jest w tej komfortowej sytuacji, można tak to ująć w obecnym kryzysie, że ma czas jednak się przygotować i w takim razie jak ten czas jest wykorzystywany?
Więc w Chicago już jest ogłoszone, z różnym to skutkiem jeszcze działa, ogłoszona jest nie zamknięcie miasta, to na tym nie polega, to nie jest zamknięcie typu chińskiego, gdzie praktycznie nie można było wyjść ze swojego domu, bo byli ci ludzie pilnowani, ale w tym momencie jest zalecenie, żeby pozostać w domu. To jest najważniejsze.
O, o, o. O, o.